Dzisiaj jest dwudziestego listopada. Dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Praw Dziecka. W tym roku nasza szkoła przystąpiła do akcji z organizacją wspierającą dzieci na całym świecie UNICEF, znana Wam organizacja. E, Kolorem przewodnim tej organizacji jest kolor niebieski. Dlatego prośba była do Was i bardzo się cieszę i dziękuję Wam, że się do tej prośby przychyliliście, abyśmy spotkali się dzisiaj w kolorach niebieskich, aby upamiętnić ten dzień i aby podkreślić, że prawa dziecka na całym świecie muszą być szanowane, respektowane, ponieważ dotyczą one wszystkich Was zebranych tutaj. Do e, momentu ukończenia osiemnastu lat jesteście dziećmi, a Wasze prawa są święte. W tym roku chcieliśmy zrobić to inaczej. Chcieliśmy zostać zauważeni, chcieliśmy podkreślić bardzo znaczenie tych praw, zwłaszcza że jest to trzydziesta rocznica uchwalenia najważniejszego dla praw dziecka dokumentu, jaki obowiązuje, a mianowicie Konwencji o prawach dziecka. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Organizacja Narodów Zjednoczonych ustanowiła Konwencję o prawach dziecka, a w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym Polska jako kraj przyjęła tę konwencję. Moi drodzy, zamiast typowego apelu, typowego przedstawienia, zorganizowaliśmy ten happening, aby wspólnie w naszej szkolnej społeczności podkreślić wagę i znaczenie praw dziecka poprzez wspólne odśpiewanie piosenki, której uczyliśmy się i która jest w waszych głowach od kilku dni. Mam nadzieję, że w tym momencie pokażecie, jak dobrze się jej nauczyliście.